Siemanko, jo, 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 witam was bardzo serdecznie, jestem Pasztecik Play, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft Paintball. Wcześniej nagrałem jeden, tylko że nie chciał się przesłać, a konkretnie wczoraj go nagrałem, ale nie chciał się przesłać. Dobra, zostało 6 sekund. Niedługo, tak jak mówiłem, zrobię wam też serię z tego, z parkura, może nawet jeszcze dzisiaj. O, jesteśmy na tej mapce, jesteśmy czerwonymi, to wygramy to. Bo czerwoni prawie zawsze wygrywają. Chociaż nie zawsze, prawie zawsze, prawie zawsze. Dobra. Idziemy na nich z wartą grupą. To jest niebieski. Zabiłem go? Nie. No idźcie, tam był niebieski! Idźcie tam! What? What? Ile niebieskich? Zabili mnie, naprawdę. Nie ma tak. Nie ma tak, że mnie zabijają. No. Idziemy tam. Chodź tam, chodź tam, kolego drogi. Przyjacielu. My friend. No kurde. Dobra, wbijamy tam do nich. Chodźcie, wbijamy. Wbijamy. Ale snajper elit. Boom, szakalaka. Boom. Boom. O, dzięki. O, dzięki, gościu, kurde. A, dobra, zabili go.
Tu się trzeba kryć. Nikogo nie ma. Czyli chyba wygramy. Chyba wygramy. Ktoś jeszcze tu w ogóle został? Jeszcze jeden jest. Jeden jeszcze. Ale wygraliśmy. Co się tym jednym przejmować? Zbroja rekruta jest podobna do szeregowego, tak? Rekrut bardzo, tak bardzo jest podobna, że gratuluję ci. Kup sobie okulary, tak jak ja mam. Ale dead. O, szybko się załadowało. O nie, no <laughs> ta mapka naprawdę, przynajmniej jesteśmy czerwonymi, to mnie trochę pociesza. Dobra, nie, idę na shifcie. Ło! Kto mnie zabił? Skąd? Skąd? Kto? Jezu, nie. Nie, straciłem pońca. Straciłem pońca przez niego. LOL! Ale oni wykoksili nas. Kurde. Parę rundek sobie jeszcze zagramy. Snajpa. Pułkownik, a pułkownik... O Jezu. 15 tysięcy punktów. Zwierzyczka, major. Major od 10 tysięcy, no to trochę mniej. Atak orbitalny, atak powietrzny. Ja widziałem atak chyba orbitalny. Co to? Gift. Gift! Co to jest? Gifta dostałem jakiegoś.
Pierwszy raz w ogóle w życiu gifta dostałem. Hej, jesteśmy niebieskimi, tylko że na tej mapce. Ja na tej mapce wykoksiłem z czerwonymi. Kurde, zabił mnie. Szmatek z jeden. Ty. Ty gruby. Gruba świnio, chodź tu. Chodź tu! Ło! Gdzie? Tam! No kurde, odsuń się! Jezus Maria. 81 pońców nadal mam. To wcale nie jest dużo. Bombardują! Nie wiem w ogóle skąd. Ale bombardują. Nas! What? Co? Skąd w ogóle? Dziwne. Dziwne. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę. I kończymy odcinek. I jeszcze może od razu później zrobię serię z parkura. Teraz od razu po tym odcinku zrobię odcinek z parkura. I jeżeli oczywiście chcecie, żebym nagrywał ten paintball, no to musicie dawać łapki w górę. Albo zasubskrybować mój kanał. Co to? O, to jest moja ulubiona mapka, tylko że jesteśmy niebieskimi. Ale mamy tego Jula, który mnie killnął. I to trochę źle, bo ja go nie lubię. O! Idzie tam! Tam idzie. No tam idą, kurde, a wy nie. Nic. Wy na to w ogóle uwagi nie zwracacie. Okej, wbijamy do nich. Zabił mnie. O, zabiłem go. Chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie tam. No chodźcie do nich. Tam, tam do ich bazy. Kurde.
Och, no ściągnął mnie od tyłu. Był, bo z tyłu był gościu i mnie ściągnął. Tam jeden. Mam 85 pońców. O, dobra, nie, czyli niedługo będę miał rangę. Po tym, że tak powiem, overmatchu kończymy. Dobra, nie ma czasu, żeby kupić granata. O, to było piękne. To było piękne, tylko że miał chyba nieśmiertelność. Chyba. O, może jeszcze w tej rundzie mi się uda. Może jeszcze w tej rundzie mi się uda. No dobra. Dobra, ziomeczki, ja w tym momencie zakończę odcinek. Jeżeli wam się spodobał, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, komentujcie ten odcinek, a więc siemanko, cześć, pa pa!